O, halo. Żyjemy, żyjemy. Dobra, to poczekamy jeszcze na resztę. Słychać? Halo, słychać? Dobra, zobaczymy. Jutro cię odblokuję i ciebie. Tak ktoś ile na poprzednim było osób? W domu siedzę, no. Na razie wakacje. Dom, a potem ten, a potem do szkoły po wakacjach. Na razie muszę się...
Tajlandu. Ręku teraz powinno być lepiej. Po prostu na standardowym. No zobaczymy. Na razie jest git. Co gramy na piłkę? O, siema. Szybką gramy i ten to Orant, chłop. Oranta nie ma. Dobrze. Kolega rozjebał. Aktualnie Eurotracka.
Głosów nie ma. To włączamy muzę jakąś. Stawiamy muzę z FIFA. No nie wiem, chyba będzie lepiej.
Spotkanie o tarczę wspólnoty. Arsenal zmierzy się z Aston Villą.
Mecz o tarczę wspólnoty ma w Anglii znaczenie szczególne. Jest to taka przystawka przed sezonem, którą wypuszczeni kibice oglądają z ogromną przyjemnością. Jest to coś więcej niż mecz charytatywny. Każda z tych drużyn chce dorzucić to trofeum do swojej gabloty.
Ale on to teraz wyjął.
Teraz siema.
Ludzki refleks.
No, popisał się.
Okazja, Coutinho. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
Jeden gol.
Zobaczmy jeszcze raz ten błąd, który doprowadził do straty gola. W takich sytuacjach lepiej po prostu wykopać piłkę i nie ryzykować.
No to mamy 1-0.
Wiem, że ja gram awans.
Teraz przy piłce Coutinho. Bez wątpienia.
Jaki faul?
Był przy linii, będzie rzut wolny.
Jaki faul? Nie było na rzut. Oni tam faul widzieli, czy jak?
No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Granit Xhaka. Lacazette. Tierney. Ruszył do ataku.
Lecimy.
Chyba wie, co chce zrobić. Bramkarz broni bez żadnych kłopotów.
Kurz.
I po akcji strata. Martin Odegaard. Lacazette.
Czyści.
Uwaga, za chwilę może być remis.
Prawiać to.
Broni teraz strzał.
Kurw.
Tutaj ciągle będzie groźnie. Arsenal rozpocznie od narożnika boiska. Wrzuca w okolice 11 metra. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. I podanie do Lacazette'a. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Czy wszystko spać?
Niepotrzebna strata. Fatalnie zagrał. Coutinho z piłką przy nodze. O tak, proszę Państwa, to jest świetny odbiór.
Jak to nie był faul?
Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Poradził sobie z przeciwnikiem. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
No i gdzie on tą piłkę wybił?
Sędzia wskazuje, że będzie wrzut z autu.
McGinn. Watkins. John McGinn. Błąd, piłka przechwycona. Spalony? Jak oceniasz tę decyzję, Jacku?
Ciężka sprawa, jeśli był spalony, to naprawdę minimalny, trudna sytuacja do oceny.
Nie był spalony.
Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Rozejrzał się, może dośrodkowywać. Ślizg przez... Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa.
Coś niesamowitego, jak on teraz obronił. Gdyby tutaj padła bramka, nikt nie mógłby mieć pretensji do bramkarza, ale zaimponował przy tym refleksem.
Lecimy, lecimy.
Dośrodkowanie w pole karne. Przed siebie, w pole karne. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Lacazette z piłką teraz. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Ten korner to dla nich szansa na wyrównanie. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być.
Aj.
Odegaard. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Watkins. Sędzia odgwizduje spalonego. Chyba słusznie.
Dobrze.
Zdecydowały ułamki sekund, ale dobra decyzja.
Strata Arsenalu. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło.
Lecimy, lecimy, lecimy. No ale gdzie ty podajesz?
Dośrodkowanie. Opanowuje sytuację obrona. Teraz jeszcze muszą to jakoś wybić. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Dobrze, teraz mija rywala. Ale strzał zablokowany. Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca.
Lacazette teraz spróbuje pociągnąć ten atak. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Watkins. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że to konsekwencje w postaci kartki.
Sędzia Kalosz, no.
Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. No nie, nie potrafili. Jest za linią obrony, uwaga! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
I podanie do Lacazette'a. Lacazette z piłką teraz. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
To był... Uwaga, wychodzi sam na sam! Nadal coś z tego może być.
Ten.
Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Odegaard! Ależ to teraz wybronił!
Gdzie ty je?
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Gram na światowy.
Philippe Coutinho. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. I to tyle, jeśli chodzi o pierwszą odsłonę meczu na Wembley. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. Ramsey. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. Lacazette. Piłka opuściła plac gry.
Gówno.
Out.
Coutinho. Doskok do rywala i po akcji. Wyszedł sam na sam, uwaga! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
McGinn. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Alexandre Lacazette. Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki. No i co? Zamiast posiadania strata. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Broni bez zawahania, łatwy strzał. Bukayo Saka. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Może teraz, może wyrównają. Ładna interwencja, bez chwili zawahania.
Ale przysia...
Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Ale strzał zablokowany. Ramsey. Nie ma wątpliwości, był faul.
Jaki faul.
Sędzia rzut wolny.